Siemaneczko YouTube, ja jestem Vernes. Dzisiaj na tapecie mamy Age of Darkness, czyli gierkę, w której hordy koszmarów próbują zniszczyć nas oraz nasze marzenia na wygraną. W tym filmie przekażę Ci 10 porad, które według mnie znacząco ułatwią Twoją rozgrywkę i pozwolą Ci wygrywać na wyższych poziomach trudności. Ostatnie dwie rady są absolutnie najważniejsze, dlatego upewnij się, że dotrwasz do końca. Pierwsza rada może wydawać się trochę oczywista, szczególnie jeżeli kiedykolwiek wcześniej grałeś w jakąś grę strategiczną. Mianowicie chodzi o podstawy, czyli mocna ekonomia i dobry start są twoim warunkiem do zwycięstwa. Dlaczego? Ponieważ w tego typu gierce występuje bardzo mocny efekt kuli śnieżnej, czyli w skrócie chodzi o to, że im mocniejszy będziesz miał start, tym większe korzyści z tego powodu będziesz czerpał w przyszłości, ale działa to też oczywiście w drugą stronę, czyli jeżeli będziesz miał kiepski start, to pomimo podejmowania dobrych decyzji możesz mieć problem z utrzymaniem się w gierce. Dlatego najważniejsze jest to, aby na samym początku skupić się całkowicie na ekonomii. I to, co powiem teraz, może brzmieć trochę nieintuicyjnie, ale postaraj się szkolić jak najmniejszą ilość wojsk. Absolutne minimum, aby tylko przetrwać. Dlaczego? Wyobraź sobie na przykład, że dorekrutowałeś dodatkowych 5 wojowników, którzy podczas nocy stoją za murami i ewentualnie biją brawo. Te zasoby, które na nich poświęciłeś, mógłbyś wydać na domy, które podczas nocy generowałyby ci złoto i tym samym jeszcze bardziej napędziły efekt kuli śnieżnej. Nie wiem jak wy, ale ja podczas swojej pierwszej mapy w Age of Darkness starałem znaleźć się idealne miejsce na pierwszy tartak, przez co zmarnowałem masę czasu, zanim w ogóle go wybudowałem. Dlaczego uważam, że był to zły ruch? Ponieważ na samym początku gry posiadamy absolutnie zerowy przychód drewna, a drewno w pierwszych minutach jest nam niezbędne do szybkiej rozbudowy i osiągnięcia efektu kuli śnieżnej. W związku z tym pamiętaj, jakikolwiek przychód drewna jest lepszy od jego braku, dlatego jak tylko uzyskasz 300 sztuk złota, czyli tyle, ile potrzebujesz na wybudowanie tartaku, zbuduj go w jakimkolwiek miejscu, nawet jeżeli będzie ono średnie. Nie przejmuj się tym. Z drugim budynkiem tego typu możesz być już trochę bardziej wybredny, ponieważ zanim zbierzesz kolejne 300 sztuk złota, prawdopodobnie wybudujesz w międzyczasie ze 2-3 siedliska oraz wyślesz swoją armię w okolice, żeby poczyściła trochę terenów. Więc raczej do tego momentu powinieneś już znaleźć miejsce, które daje ci minimum 18 sztuk drewna. Aczkolwiek jest szansa, że miałeś duży niefart do mapy i takiego miejsca nie znalazłeś. W takim momencie nie przejmuj się i szukaj do skutku i postaraj skupić się na tym, aby druga budowla dawała ci minimalnie 18 jednostek przychodu. Jeżeli kiedykolwiek grałeś w StarCrafta, Warcrafta lub jakąkolwiek inną grę strategiczną, to raczej na pewno słyszałeś poradę o tym, aby trzymać zasoby w swoim banku na jak najniższym poziomie, czyli w miarę możliwości sprawnie je wydawać. Dlaczego? Ponieważ zasoby trzymane w banku nie przekładają się na nic praktycznego, jedynie ładnie wyglądają. W Age of Darkness jest niestety jeszcze gorzej, ponieważ tutaj posiadamy limity na zasoby. Oznacza to mniej więcej tyle, że jeżeli osiągniemy limit danego zasobu, to każdy kolejny przychód będzie po prostu marnowany. Co prawda w dalszej części gry będziemy mogli wybudować bazar, który między innymi będzie nam tą nadwyżkę zasobów sprzedawał i nie będą się one całkowicie marnowały. Aczkolwiek do tamtego momentu trzeba pamiętać o tym, aby regularnie zaglądać w panel w prawym dolnym rogu ekranu i kontrolować stan swoich zasobów.
Twoja główna budowla jest naprawdę giga mocna. I to nie dlatego, że w sumie jak ją stracisz, to przegrywasz całą mapę. To jest akurat detal. Co w niej jest faktycznie istotne, to to, że zwiększa ona twoje limity i generuje pasywny dochód złota. Zwiększone limity są dla Ciebie bardzo przydatne, ponieważ na początku te limity są dość niskie, co utrudnia nam rozwiązanie problemu, o którym wspomniałem w poprzedniej radzie, czyli przepalanie zasobów. Z kolei dodatkowy przychód złota jest zawsze spoko, aczkolwiek można byłoby tutaj podyskutować, czy nie wystarczyłoby dostawić kolejnych domów i w sumie osiągnęlibyśmy ten sam efekt. No właśnie nie do końca, ponieważ ilość zasobów, które potrzebowalibyśmy do zbudowania tych domów, jest większa niż ilość zasobów, których potrzebujemy na ulepszenie twierdzy. Dodatkowo ulepszenie twierdzy nie wymaga dodatkowego miejsca na mapie, a dostawienie nowych domów już tak. O ile w dalszych fazach gry przestrzeń nie powinna być problemem, to w początkowych minutach gry może się zdarzyć tak, że jednak będzie jej czasem brakowało. Kolejnym problemem, z którym spotkałem się podczas mojego pierwszego podejścia, był problem braku miejsca. Nie miałem przestrzeni na zbudowanie nowych farm, przez co nie miałem wystarczająco jedzenia, aby wybudować nowe domy, mieć większy dochód i produkować więcej jednostek. Jeżeli ty również masz ten problem i to nie tylko na początku gry, ale też w późniejszych etapach, to raczej oznacza, że robisz coś źle. Najprawdopodobniej grasz zbyt bezpiecznie i prowadzisz za wolną ekspansję, przez co tego miejsca zaczyna ci brakować. To, o czym powinieneś pamiętać, to to, że twój bohater jest naprawdę gigakoksem i powinieneś wykorzystywać go w 100% na tyle, ile możesz. Oznacza to mniej więcej tyle, że postaraj się, aby non-stop był aktywny, non-stop podbijał nowe tereny, non-stop zabijał mobki i non-stop czyścił mapę. Natomiast jeżeli masz problem z jednoczesną kontrolą swojej armii, tak żeby nie ginęła, i jednoczesnym wydawaniem zasobów, tak żeby nie osiągać limitów, to możesz sobie tą sprawę znacząco ułatwić pod jednym warunkiem, że nie grasz na najwyższym poziomie trudności. Rozwiązanie mianowicie polega na tym, że w momencie, kiedy będziesz budował lub ulepszał budynki i wydawał zasoby, to spauzuj po prostu gierkę. Skup się w 100% na tym, co chcesz zbudować, gdzie chcesz zbudować lub ewentualnie na co chcesz wydać swoje zasoby. A w momencie, kiedy gierka będzie odpauzowana, całą swoją uwagę przenieś na bohatera i swoją armię, skup się na tym, aby wszyscy przeżyli, skup się na tym, aby zabić jak najwięcej mobków, żeby zdobyć expa i zdobyć jak najwięcej terenów pod przyszłe farmy i rozbudowę. Natomiast jeżeli grasz na najwyższym poziomie trudności, to niestety nie ma tu lepszego rozwiązania niż klasyczne soulsowe podejście, czyli musisz po prostu wyskillować się i być lepszym. No dobra, ale cała ekspansja, o której była mowa w poprzedniej sekcji, nie miałaby prawa przeżyć, gdyby nie jeden budynek. Wieża obronna. Wieża obronna w Age of Darkness jest twoim najlepszym przyjacielem. No bo przeanalizujmy to. Im więcej terenów posiadasz naraz, tym bardziej jesteś narażony na ataki z wielu stron. Do tego dochodzi jeszcze dystans sam w sobie, czyli nie będziesz w stanie szybko reagować i przemieszczać swojej armii, bo po prostu atakowane punkty będą bardzo daleko od siebie. A więc logicznym wnioskiem byłoby zbudowanie mocniejszej obrony, która w nocy na spokojnie odparłaby koszmary i obroniła wszystkie nasze budowle. Aczkolwiek jest to błąd. Błąd, który ja również popełniłem na swojej pierwszej mapie. A źródłem całego problemu jest to, że budowanie tak dużej obrony kosztuje po prostu za dużą ilość zasobów. Zasobów, które w tym samym czasie moglibyśmy przeznaczyć na rozwój naszej ekonomii, czyli patrz porada numer 1. No dobra, ale to jak w takim razie prowadzić agresywną ekspansję i jednocześnie być bezpiecznym podczas nocy?
I tu z odpowiedzią wjeżdża nasz główny bohater, czyli po prostu wieża obronna. Stawiasz taki jeden budynek w dowolnym przesmyku, wrzucasz do niego łuczniczkę i maksymalnie 2-3 barykady, jeżeli chcesz być turbo bezpieczny. A więc dlaczego takie coś ma w ogóle prawo działać? Czy taka pojedyncza budowla jest naprawdę wystarczająca? Żeby odpowiedzieć na to pytanie, warto byłoby się przyjrzeć i zrozumieć, jak działają faktycznie noce moru. Prawda jest taka, że te noce nie są aż takie straszne. Kiedy faktycznie wybucha kryształ i zbliża się do ciebie horda, ona podąża dokładnie jedną wyznaczoną trasą i tylko na tej trasie powinieneś się skupić, aby zbudować jakąś większą obronę. W pozostałych miejscach na mapie, przez które nie będzie przechodzić główna horda, zrespi się no maksymalnie kilka koszmarów, z którymi taka pojedyncza wieża na spokojnie sobie poradzi. Trzeba tutaj jednak zaznaczyć, że taka pojedyncza łuczniczka wrzucona do wieży działa tylko na początku gry, ponieważ wraz z upływem czasu i zbliżaniem się do krawędzi mapy respić się będą troszkę mocniejsze moby, dlatego polecałbym jak tylko zwiększyć swoje możliwości produkcyjne, zrzucić ewentualnie drugą. A w dalszych etapach gry, kiedy już będziesz mocniej rozwinięty, to tak aby być stuprocentowo bezpiecznym, możesz podmienić jednostki w wieży na kuszniczki bądź łowców, w zależności oczywiście od frakcji, którą grasz. Ulepszone farmy to chyba największy scam w tej gierce. Dlaczego? Ponieważ kosztują żelazo, a żelazo jest po prostu najcenniejszym zasobem ze wszystkich. Najsilniejsze jednostki, których potrzebujesz do obrony przed ostatnią falą, kosztują żelazo. Najlepsze mury kosztują żelazo. Wieże obronne kosztują żelazo. Dlatego dodatkowe wydawanie go na farmy jest po prostu nieopłacalne. No to jak w takim razie radzić sobie z problemem braku jedzenia? Bardzo prosto. Jeżeli słuchałeś się moich poprzednich porad, szczególnie tej o agresywnej ekspansji, to powinieneś mieć na tyle dużo wolnego miejsca, że pod koniec gry ponad pół mapy będzie zaspamowane normalnymi farmami i tego jedzenia będzie aż nadto. W pierwszych minutach swojej rozgrywki najpewniej wybudujesz kilka farm w okolicach twojego głównego budynku oraz domów. Jest to dosyć oczywiste, ponieważ na samiutkim, samiutkim początku to miejsce jest ograniczone. Aczkolwiek w dalszych fazach gry odblokujesz skarbiec. Skarbiec jest turbomocną budowlą, która posiada swój zasięg działania i raczej chcemy, żeby zmieściła w swoim zasięgu jak najwięcej domów. Z tego właśnie powodu w ogóle nie powinieneś się martwić sprzedawaniem początkowych farm. Jeżeli zostały one zbudowane tak, że teraz leżą w zasięgu skarbca, to nie bój się ich sprzedać i zbuduj na ich miejsce domy. Będzie to o wiele bardziej opłacalne w kwestii ekonomii, a jeżeli posłuchałeś się poprzedniej porady, to tak jak wspomniałem, tego jedzenia będziesz miał aż nadto, więc sprzedanie tej początkowej farmy nie będzie miało żadnych negatywnych konsekwencji. Jakbyś był złotą rybką i mógłbyś zapamiętać dosłownie tylko jedną poradę z tego całego filmiku, to najlepiej będzie, jak zapamiętasz tą. Czyli jaki jest twój warunek wygrania i co powinieneś zrobić, aby przetrwać ostatnią falę i zwyciężyć. Zanim przejdę do konkretów, chciałem tylko zaznaczyć, że na tym etapie zakładam, że obejrzałeś moje 8 poprzednich porad, dałeś like oraz subskrypcję, więc samo dojście do ostatniej fali nie powinno być w tym momencie dużym problemem. No ale dobra, konkrety. Nadchodzi ostatnia fala, czyli hordy potworów będą wychodzić z wszystkich 5 kryształów, które do tej pory udało ci się obronić. Oznacza to, że w większości przypadków będziesz się musiał bronić na wielu frontach, chyba że wybrałeś seed mapy, który ma dosłownie tylko jeden choke point, co jest według mnie lekkim oszukiwaniem, aczkolwiek są takie przypadki. W każdym razie twoim warunkiem na wygranie teraz jest szybka eliminacja zgniataczy, czyli tych ogromnych brzydali, którzy są największym zagrożeniem dla ciebie, twoich murów i twojej obrony. Także najgorsze, co możesz zrobić w sytuacji, kiedy będziesz miał teraz ograniczone zasoby, to na przykład dostawianie kolejnych warstw murów. Zużyją one dużo zasobów, a nie dadzą ci praktycznie nic, ponieważ zgniatacze w kilka sekund sobie z nimi poradzą i je zniszczą. Z kolei to, na czym powinieneś się skupić, to to, aby na każdym froncie mieć dużą ilość obrażeń w pojedynczy cel. Oznacza to m.in. wyszkolenie dużej ilości kuszniczek bądź łowców, w zależności od frakcji, przebijaczy oraz ulepszonych wieży z balistą. Pod koniec tej konkretnej rozgrywki na potwornym poziomie trudności miałem pod koniec gry 4 fronty, a na każdym z nich po minimum 20 kuszniczek, 3 przebijacze, 3 katapulty i 3 ulepszone wieże z balistą i ostatnia fala nie sprawiła mi najmniejszych problemów. Ale trzeba tutaj zaznaczyć, że sama ilość jednostek gry ci nie wygra, jeżeli zapomnisz o dobrym ustawieniu ich priorytetów. Priorytet celów, czyli według mnie najważniejsze ustawienie w całej gierce, szczególnie istotne podczas ostatniej nocy. Sama mechanika jest dosyć intuicyjna i w dużym skrócie polega na tym, jak twoje jednostki decydują, jakiego wroga obrać jako swój następny cel. Domyślnym ustawieniem priorytetu dla każdej nowo wyszkolonej jednostki bądź zbudowanej budowli jest najbliższy cel. A teraz wyobraź sobie, że nie zmieniłeś tego ustawienia. I podczas ostatniej nocy, kiedy jesteś atakowany z każdej strony, twoje kuszniczki i wielkie balisty biją jakieś marne pełzacze, z którymi poradziłaby sobie wieża ogniowa, a ci giganci na sterydach niszczą twoje mury i marzenia na wygraną. Dlatego niezwykle istotne jest to, aby przed każdą nocą na swoich najsilniejszych jednostkach i wieżach obronnych ustawić priorytet na najsilniejszego przeciwnika, dzięki czemu będziesz miał pewność, że twoja obrona i twoje jednostki biją w to, co powinny. Także to by było na tyle. Daj znać w komentarzu, czy rady Ci pomogły i czy twoje następne podejścia zakończyły się sukcesem. A jeżeli wolisz pogadać i zadać pytania na żywo, to śmiało wpadaj na mój strumyk. Link jest w opisie pod filmem.